Siemanko, życzę wam, chciałabym wam złożyć życzenia z okazji świąt. Yy, a więc tak, wesołych świąt, spełnienia, spełnienia marzeń, miłego czasu spędza, speł, spędzonego, spędzonego z rodziną. Yy, no, pozdrawiam was wszystkich, pozdrawiam yy, moją dziewczynę Maję, yy, pozdrawiam też Tynę i Tani, moje koleżanki. Yy, yy, to tutaj widzicie to życzenie od Kakałka, ten, o tutaj Facebook, <laughs> fail, yy, ten tutaj, ten obrazek w ogóle to wykonała właśnie Tari. No, pozdrawiam serdecznie Ma, moją dziewczynę Maję, no, a wam też wesołych świąt życzę, no, a więc to wszystko, chcia, co chciałabym powiedzieć, a więc komentujcie, a i zróbcie mi taki prezent na święta, że dobijecie do trzydziestu pięciu widzów. <laughs> No, to komentujcie, subskrybujcie, łap, łapki w górę. Cześć!